Jakie są plany związane z funkcjonowaniem oddziału? No przede wszystkim liczymy na zakończenie pandemii, a przynajmniej na przycichnięcie, tak jak było to w okresie letnim, gdy z powrotem zaczęliśmy bardzo, bardzo powoli ściągać pacjentów, wcześniej odsyłanych pacjentów planowych. Liczymy, że po ustąpieniu albo po całkowitym opanowaniu sytuacji związanej z pandemią przywrócimy zakres operatywy taki jak jeszcze rok temu, czyli zarówno w godzinach pełne wykorzystanie wszystkich sal operacyjnych w godzinach dopołudniowych, możliwe wykonanie zabiegów także w godzinach popołudniowych. Biorąc pod uwagę liczbę chętnych, oczekujących stale rosnącą, bo pacjenci, mimo że informujemy ich o tym, że nie możemy w chwili obecnej pacjentów wykonywać zabiegów planowych, i tak decydują się na zapisanie w kolejce i oczekiwanie w kolejce. Czyli biorąc pod uwagę tą długą i stale rosnącą wielką kolejkę oczekujących, wydaje się jak najbardziej właściwe, żebyśmy się rozwijali. Rozwijali to przede wszystkim baza lokalowa, czyli jeżeli to tylko będzie możliwe, zwiększenie liczby łóżek w oddziale, no i zwiększenie dostępności do sali operacyjnej albo lepsze wykorzystanie tych sal operacyjnych nawet w godzinach popołudniowych. Nie wiem, czy pozwoli to skrócić kolejkę, ale na pewno zwiększyć dostępność, a dla nas umożliwi nasz dalszy rozwój i wprowadzenie jeszcze nowych, kolejnych metod leczenia. Jeżeli chodzi o zaplecze medyczne, zaplecze lekarskie, wydaje się, że jest ono wystarczająco, natomiast wystarczające, natomiast problemem oczywiście może być też niewystarczająca liczba pielęgniarek, jeżeli zwiększymy liczbę łóżek. Ale wszystko, wszystko wskazuje na to, że jest to jedyna słuszna droga, jeżeli chcemy utrzymać się na rynku usług medycznych.